The space beyond vision, reeling in an abyss of infinite darkness. We were minute among a myriad vast ones, bright amid a myriad dark ones.
Ja bym nawet na swój pogrzeb nie chciał przyjść. W 2019 roku z Early Access wychodzi kolejny throwback shooter, tym razem z gorącej Nowej Zelandii, wydany przez New Blood Interactive, wydawców Duska o tytule Amid Evil, co można też przeczytać jako Am I Devil? Przypadek? W grze wcielamy się w czepiona, którego zadaniem jest wyczyścić święte dystrykty z rebeliantów złej siły w celu zapanowania świętego spokoju przodków. Czeka na nas 7 epizodów po 4 poziomy na każdy. To, co najbardziej zaskakuje, to to, że każdy epizod jest kompletnie inny od poprzedniego, co ciągle budzi poczucie świeżości i innowacji, czego Dusk nie potrafił dotrzymać. Każdy epizod posiada swój motyw, swoich wrogów, których już nie zobaczysz później. Poziom dopracowania jest naprawdę bardzo dobry. Gameplayowo Amid Evil jest jak spirytualny sukcesor Hexen i Heretika. Czuć w grze czarną magię i nią głównie będziemy się posługiwać w walce. Rozgrywka jest jak typowy old school FPS, gdzie czyścimy pole z przeciwników, podnosimy klucze otwierające drzwi, zbieramy pick-upy i poty i szukamy wyjścia, po czym na końcu każdego epizodu czeka na nas boss fight. Do dyspozycji mamy 7 broni, które będziemy podnosić w różnorakiej kolejności, które wykorzystują jedną z czterech dostępnych man. Warto zauważyć, że ekwipunek musimy zdobywać w każdym epizodzie na nowo, ponieważ nie jest on przenoszony przez portal. Dużym dla mnie minusem jest mały poziom trudności. Grę przeszedłem na najtrudniejszym poziomie Evil, który jest ukryty w grze, i przeszedłem Amid bez większych problemów. Trochę byłem tym faktem zawiedziony, bo spodziewałem się czegoś trudniejszego. Level design poziomów jest fenomenalny. Każdy poziom ma inną, unikalną strukturę. Jeżeli jesteście pomysłowi, jest dużo ścieżek przejścia poziomów, czego moje speedruny są idealnym przykładem, więc nie trzeba iść zamierzoną ścieżką twórców, na który każdy poziom celuje. Niektóre etapy są liniowe, niektóre dają nam wybór, gdzie zacząć, a niektóre są niczym open world, no i znajdźki, znajdźki, znajdźki. Jak to każdy old school FPS i Amid chowa masę sekretów w poziomach. Oprócz głównej kampanii jest też mały tryb hordy, jeżeli chcecie wymaksować osiągnięcia. Oprawa audiowizualna jest świetna. Andrew Hulshult po raz kolejny pokazał pazur i stworzył fenomenalny, mistyczny soundtrack dodający atmosfery do gry, który jest przeciwieństwem tego, co dostaliśmy w Dusk. Tutaj nie ma metalowego grania, tutaj w sumie w ogóle nie ma gitary. A wizualnie? Mamy ciekawą specyfikę. Amid jest na Unreal Engine 4 i wykorzystuje dużo wokseli i sztucznych pikseli w teksturach, by nadać grze unikalnej tonacji, która ciekawie się komponuje z nowoczesnymi funkcjami jak oświetlenie wolumetryczne, dynamiczne, cieniowanie czy ray tracing. Oprócz tego wszystkie bronie w grze to 2D sprite'y.
Serio, one są w 2D. I pan Zawada zrobił o tym blog post, jak do tego doszło, polecam przeczytać na Steamie. Co do technikali nie mam do czego się przyczepić. Jest obszerny FOV slider, skalowanie rozdzielczości, można wiele rzeczy wyłączyć, zmienić wielkość HUD-a, super. Jak to na takie gry przystało, zbyt duża ilość przeciwników na ekranie lubi czasem odebrać klatki z naszego konta, ale nie przeszkadza to aż tak, jakbym się tego spodziewał. Amid Evil to cudowny throwback FPS, który jest świetnym listem miłosnym w stronę fanów takich klasyków jak Hexen czy Heretic. Ja bawiłem się cudownie ogrywając i próbując wymaksować tytuł i wy na pewno też będziecie się cudownie bawić, strzelając z miecza i tak dalej. Jednym z większych minusów jest, tak jak mówiłem, dość mały, niski poziom trudności, delikatne problemy optymalizacyjne przy dużej ilości przeciwników, które są, jak wiadomo, wybaczalne. No i też niektóre epizody są znacznie gorsze jakościowo od tych lepszych. Naprawdę polecam. Wybitny dżem.